Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snów i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo, witaj. Gdy musisz wstać, choć słońce już zawiesza na szczytach, bierz poranny swój szal i rusza w dzień długi marsz, wokół drzew krząta się ptaków rzesza, witaj. Zacznij od bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmy.
Dzień dobry Państwu. Zgromadziła nas dzisiaj bardzo miła okoliczność, to wręczenie stypendiów artystycznych prezydenta miasta Biała Podlaska. Na podstawie zarządzenia prezydenta miasta Biała Podlaska z szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie przyznania i wysokości stypendiów przyznawanych osobom zajmujących się twórczością artystyczną, upowszechnianiem kultury i opieką nad zabytkami miasta Biała Podlaska, prezydent miasta pan Michał Litwiniuk przyznał stypendia artystyczne następującym uzdolnionym osobom. Są to pan Piotr Arseniuk, który otrzymał stypendium w wysokości dwa tysiące sześćset złotych, pan Bartosz Peszuk, który otrzymał stypendium takiej samej wysokości, pani Julia Flisińska, stypendium w wysokości tysiąc sześćset złotych, Milena Filipiuk, stypendium w wysokości tysiąc złotych, Gabriela Pomorska dziewięćset złotych, Marcela Anna Kozakiewicz osiemset złotych oraz Aleksandra Dudyk pięćset złotych. Zapraszam szanownych stypendystów do odebrania ich stypendiów.
E, stypendystka prezydenta miasta Biała Podlaska. W jakiej dziedzinie?
W dziedzinie teatru oczywiście, tak.
E, I za co to stypendium?
Za co? No, mam nadzieję, że za moją pracę, którą wkładam e, przez wiele lat właśnie w różne teatralne przedsięwzięcia, e, różne spektakle, między innymi też, że być może to, że, dosta- że wyszkalam się w Warszawie, e, więc Nie wiem tak naprawdę, bo nikt mi nie powiedział, z- czy to jakby za to wszystko, czy tak jakby jak, jak mnie odbierają jako, jako osobę, która się społecznie też udziela w mieście. Więc tak czy tak bardzo dziękuję, jestem przeszczęśliwa.
E, To stypendium na pewno pomoże ci dalej rozwijać się artystycznie.
Tak, tak, na pewno, bo e, dzięki temu mogę jeździć do Warszawy właśnie, jak już wcześniej wspomniałam, na warsztaty aktorskie pani Doroty Zięciowskiej, wybitnej aktorki teatralnej, e, która między innymi właśnie występuje w e, Teatrze Stu w Krakowie, czy też e, uczyła się e, w, za granicą i naprawdę występowała w wspaniałych miejscach, więc e, no mam nadzieję, że pod okiem e, pani Doroty wyrośnie ze mnie taki, taka, taka naprawdę porządna aktorka.
Bo rozumiem, planujesz właśnie swoją przyszłość związaną z aktorstwem.
Tak, tak, tak. Planuję zdawać egzaminy do szkół teatralnych. Em, wiążę z tym przyszłość, więc, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie pomyślnie.
To bardzo miłe chwile, gdy można w tak uroczysty sposób docenić to, co w potencjale naszego miasta i jego społeczności najpiękniejsze. Stypendia artystyczne prezydenta miasta to efekt tego, w jak ambitny sposób rozwijacie swoje pasje, w jak imponujących kierunkach rozwijacie swoje bogate talenty. To bardzo dobrze świadczy o naszej społeczności, nie tylko w waszym indywidualnym wymiarze, ale też jako o miejscu, mieście, jego mieszkańcach, którzy wspólnie potrafimy wspierać rozwój tych talentów i na miarę naszych możliwości tworzyć warunki do ich rozwoju. Serdecznie gratuluję także waszym rodzinom, przede wszystkim dumnym rodzicom, po kimś w końcu te talenty odziedziczyli. Ktoś jest dla tych młodych, wspaniałych, uzdolnionych ludzi tym pierwszym, najbardziej motywującym, wspierającym przyjacielem i z pewnością to jesteście właśnie wy Państwo, mamy i ojcowie. Gratuluję Wam tej dumy, tak jak serdecznie gratuluję Wam tego dzisiejszego wyróżnienia. Formuła naszej nagrody przewiduje realizację z udziałem środków, które wiążą się z przyznaną nagrodą, bardzo ciekawych projektów wspierających rozwój kulturalny naszej miejskiej społeczności. Liczę, że z pełnym zaangażowaniem, tak jak dotychczas, przystąpicie do ich spożytkowania, a my będziemy mogli dalej cieszyć się tym, co nam znowu ponownie zaprezentujecie. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję, serdecznie Państwu gratuluję, życzę Wam dalszej takiej aktywności i imponującego rozwoju Waszych talentów.
Mieliśmy dzisiaj możliwość e, podziwiać e, twój kunszt. E, Od jak dawna grasz na organach?
Na organach gram, znaczy kontakt z instrumentem mam od ośmiu lat, natomiast na początku po prostu sam siadałem za, za kontuarem i zaczynałem sam bez nauczyciela, a po, już profesjonalna nauka to jest pięć lat.
To stypendium pomoże ci dalej kontynuować swoją naukę, rozwijać się?
Stypendium przeznaczę na wyjazd do Francji, gdzie będę mógł poznać zabytkowe, romantyczne instrumenty z kręgu francuskiego. Jest to tyle ważne, że w tej epoce w organach francuskich znajdują się zupełnie nowe rozwiązania techniczne, zarówno jeśli chodzi o samobudowę organów, jak i o brzmienie. To są rozwiązania, które nie są spotykane właściwie nigdzie indziej. Dlatego też trzeba tam po prostu pojechać, żeby w pełni poznać charakterystykę tych instrumentów. Tym bardziej, że kompozytorzy romantyczni, a też późniejsi francuscy kompozytorzy również się inspirowali kształtem tamtych instrumentów, które są właśnie w regionie Francji. Dlatego myślę, że nie da się w pełni przekonująco wykonywać tej muzyki bez zapoznania się z oryginalnym instrumentarium. A jest to dla mnie szczególnie ważne, dlatego że romantyczna muzyka francuska leży w kręgu moich najbliższych zainteresowań, jeśli chodzi o muzykę organową.